Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o moich sumikach Synodontis. W tytule filmu jest Synodontis lucipinis łamane na Synodontis petricola. Z tego względu, że nadal nie jestem w stanie określić przynależności gatunkowej swoich ryb. Rybki występują jako endemity w jeziorze Tanganika. Tylko tam występują. Wcześniej myślałem, że występują też w rzece Kongo, ale jednak nie. Jak widzicie, to jest dobry obrazek tutaj. Te ryby jedzą glony. Po to tutaj wsadzam im pod korzenie kępkę glonów zawsze. Nie tylko one, jak widać, Chrysochelys reticulatus także. A także te tutaj czerwieniaki skubią glony. Ryby powszechnie nazywa się sumami kukułkami. Z tego względu, że rozmnażają się dzięki pyszczakom, które występują w środowisku obok nich. I w momencie, kiedy pyszczaki składają ikrę, a sama nazwa mówi, że pyszczaki przechowują tą ikrę w pysku, jest to rodzaj pielęgnic. W tym momencie te sumy podrzucają własną ikrę. Gdzież one są? Podrzucają własną ikrę, która jest przechowywana w pysku pyszczaka. Oczywiście ta ikra rozwija się szybciej niż ikra pyszczaka i młode synodontisy żywią się ikrą i narybkiem tego pyszczaka, będąc przez niego chronionymi. Dam karmę, to może wypłyną bardziej. To, co podałem, to rozwielitka mrożona. O, i od razu pojawiły się. <clears throat> Co do tych ryb i ich rozmnażania, bo może najpierw sobie o tym opowiemy, to na Facebooku znalazłem gościa, który rozmnaża te ryby w grotach. To akurat w przypadku Petricoli jest. Ciastem czy moje to Petricola, czy lucipinis. Tak jak powiedziałem, rozróżnienie, mi się nie udało rozróżnić. Być może nawet posiadam obydwa gatunki w akwarium, ponieważ jedna ryba wydaje mi się nieco inna. Ten wzorek jest nieco mocniejszy u niej. To właśnie ta ryba tutaj, która sobie płynie.
I to jest ryba, którą miałem jako pierwszą wtedy samotnie. Obecnie mam 6 ryb. 5 dokupiłem. Także być może w ten sposób można by było rozróżnić je, gdyby udało się rozmnożyć. Ale tak jak zobaczycie sobie na literaturę, wszędzie podawane jest, że są to sumy kukułki, więc być może mają te ryby dwie strategie rozmnażania. W przypadku braku pielęgnic w zanadrzu składają także ikrę w jakichś załomach skalnych. To ciekawa sprawa, warta zbadania. W każdym razie dość spokojne ryby, co ciekawe. Pochodzenie z jeziora Tanganika wyjaśnia też, czemu te ryby jedzą glony, ponieważ w jeziorze Tanganika no, zasoby są ograniczone, panuje ogromna konkurencja. No i zarówno pielęgnice stamtąd, jak i no, nawet synodontis po części są roślinożerne, po prostu je się co jest. A skoro nie ma roślin wodnych, bo jezioro jest pozbawione roślin ze względu na pielęgnice, które zjadają te rośliny, no w zasadzie rosną tam tylko glony. Może jakieś nieliczne rośliny o twardych liściach są w stanie tam egzystować, ale wszystko, co się da schrupać, jest zjadane. Bardzo aktywne ryby. Penetrują w zasadzie całe akwarium. O ile w akwarium jest dużo korzeni, tak jak tutaj u mnie. U mnie jest jeden taki olbrzymi korzeń. Ryby nie pływają w wolnej toni raczej, rzadko im się to zdarza. Natomiast zawsze gdzieś tam właśnie wśród tych roślin, tych anubiasów można je odnaleźć. Bardzo lubią takie kryjówki. No i jest to jakby wymóg akwarium dla nich. Akwarium musi obfitować w szereg kryjówek. Jeżeli chodzi o wielkość takiego akwarium, no to określiłbym na minimum 200 litrów, ponieważ ryby mimo wszystko powinny być trzymane w grupach. I moje stado to jest jakby takie absolutne minimum 6 sztuk. O kurczę, trzęsie mi się lewa ręka. 6 sztuk, ale uważam, że no, powinno być ich tak z 8-10 na początek. Przypuszczam, że w akwarium gatunkowym mógłbym się pokusić o próbę rozmnożenia tych ryb. Kurczę, wyłączyła mi się chyba stabilizacja obrazu. Przepraszam, że tak się trzęsie. Niestety mój aparat już jest stary, nasz telefon. Zbliżmy może na ryby. O, teraz mi się włączyła z powrotem. Naprawdę świetnie ubarwione ryby.
Czasami pływają w grupie. Nie wiem, od czego to zależy. Niektóre ryby lubią pływać z innymi rybami. To już zauważyłem. Być może to samce z samicami. Wychodziłoby wtedy na to, że samce to są te większe ryby, które tutaj mam. One dorastają do 12 cm maksymalnie. To jest taka już maksymalna ryba wyrośnięta. Nie są jakoś szczególnie agresywne. Nie widziałem ataków na żadne inne ryby. Wobec siebie, no różnie to bywa. To jest taka miłość z cierniami, że tak powiem. Często jest tak, że pływają właśnie, nawet zaobserwowałem 4 ryby w takiej ławicy. Ale zdarza się też, że potrafią się atakować i ścigać. Nie wiem, czy to wynika z budowy hierarchii, czy może za mało mam tych ryb jeszcze i w związku z tym wykazują jakiś terytorializm. Z tego, co słyszałem i oglądałem, no to te synodontis petricola, tak. One pływają stadem. Natomiast czy ja mam petricole, czy lucipinis, trudno stwierdzić. Być może gdyby grupa była większa, to rzeczywiście pływałyby stadem. Być może ma na to wpływ wielkość akwarium. Wiesz, one są... O, tu jest. Być może ma na to wpływ wielkość akwarium. No to tutaj akwarium ma prawie 400 litrów, 120 cm długości. Jak już wspomniałem, ma no naprawdę sporo kryjówek. Myślę, że tutaj im jest naprawdę dobrze. No ale być może mam za mało ryb, aby te zachowania stadne móc zaobserwować w pełni. Być może też przeszkadza w tym obecność innych ryb. To jest całkiem możliwe. O, tu jest jeden koleżka. Jeżeli chodzi o karmienie, ryby są wszystkożerne. Oczywiście z nastawieniem głównie na karmę zwierzęcą. Natomiast, tak jak wspomniałem, zjadają glony. Szczególnie zauważyłem, że lubią glony nitkowate, więc zawsze pamiętam, żeby gdzieś skądś przynieść im te glony z któregoś baniaka. Tak poza tym karma sucha jak najbardziej, wszelka mrożona zwierzęca. No, pod tym względem te ryby nie sprawiają najmniejszych kłopotów. O, tu jest jeden. Bez karmy roślinnej mogą rośliny niszczyć. Tak uważam osobiście.
Jeśli chodzi o parametry, no to temperatura wody między 22 a 30 stopni, tak bym to określił. Ja tutaj mam teraz około 25 stopni. To akwarium mam nieogrzewane, więc w lecie tutaj dochodzi do 28, nawet było 30 w tym roku. Natomiast w zimie spada mi do 22 stopni. Jak widać, bez problemu moje ryby przezimowały, znaczy moja ryba, a te są w tym roku dołożone. Myślę, że nie będzie najmniejszych problemów. Jeśli chodzi o parametry pozostałe, to mam tutaj, no, używam wody odstanej kranowej, więc mam 260 ppm, pH neutralne. Co prawda ten wielki korzeń lubi barwić wodę, ale no, już minął jego, że tak powiem, najlepszy moment, który był kilka lat temu i miałem tutaj bursztynową wodę w akwarium. <clears throat> Obecnie przy podmienianiu raz w tygodniu 40% wody, 40-50%, bo tyle podmieniam. No jak widać, ta woda już jest zupełnie krystalicznie czysta. No i takie bym polecał warunki. Tym bardziej, że skoro jest to ryba z Tanganiki, no to nawet ta woda moja powinna być troszkę zasadowa i na pewno twardsza. Natomiast jak widać, ryby dobrze się czują, więc na razie nic nie zmieniam. Co mogę jeszcze o nich powiedzieć? No, mogę Wam przede wszystkim je polecić. Mogę Was ostrzec, że są drogie niestety, bo zazwyczaj jedna ryba to jest koszt tutaj w Niemczech jakichś 25 euro, czasem więcej. Natomiast naprawdę polecam, szczególnie polecam do akwariów z pielęgnicami do Tanganiki. Nie wiem, jak by się zachowywały pielęgnice Malawi, gdybym wpuścił te oto sumiki do nich, ponieważ nie testowałem nigdy tego pomysłu. Tym bardziej, że nie miałem nigdy jeszcze Malawi, ale myślę, że z mniejszymi gatunkami pielęgnic, łagodniejszymi, dałyby radę. Jak widać, tu są z czerwieniakami kongijskimi, to dość agresywne pielęgnice, ale jak <clears throat> widać na załączonym obrazku, te ryby no po prostu ich zupełnie nie interesują. Nigdy nie były atakowane. No i być może stąd wynikł mój błędny pogląd, że ryby te występują także w Kongu.
W każdym razie no, idealnym połączeniem właśnie są idealnym jakby gatunkiem do akwarium, gdzie będziemy mieć czerwieniaki. Na pewno jest to trzeci, znaczy no inaczej, jest to drugi gatunek, który z powodzeniem można trzymać z czerwieniakami po świeciku kongijskim. Polecam takie zestawienie. Akwarium naprawdę świetnie wygląda. Czerwieniaki oczywiście bytują w całej toni wodnej. Natomiast zawsze przy dnie gdzieś będziemy mieć buszujące synodontisy. No a w górnej części wody można właśnie wpuścić jakieś świeciki, czy to wielkołuskie, czy kongijskie, które ja posiadam. O, na tym polega właśnie ich pływanie gdzieś przy jakichś elementach akwarium. To jest często odwiedzane miejsce, filtr. Tam zawsze znajdą się smakołyki tuż po karmieniu, które wciąga. Pod tym względem też <clears throat> są tu przydatne ryby, bo wygrzebują ze wszystkich zakamarów resztki jedzenia, które opadną. W związku z czym nie ma ryzyka, że gdzieś coś nam będzie gniło. Znajdźmy jakiegoś na dole. Wydaje mi się, że chyba już wszystko opowiedziałem. Nie ma sensu przyciągać. Tak jak obiecałem, no te treści takie krótkie będą krótkie. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na piątkowy odcinek Piątku z rybą. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i cześć.